Witamy Państwa. Dzisiejszy magazyn sportowy rozpoczynamy od rozgrywek pierwszej ligi piłki nożnej. Na stadionie przy Alei Piłsudskiego spotkały się w sobotę jedenastki Widzewa i G K S u Bełchatów. Drużyny, które w tabeli rundy wiosennej zajmują czołowe miejsca.
Traktujemy mecz z Widzewem jako normalny mecz ligowy. No, każdy mecz w lidze dla nas jest meczem o życie i tak samo podchodzimy do tego meczu. Nie robimy jakiegoś y, super y, atmosfery wokół tego meczu. Przyjechaliśmy walczyć po prostu, a jak będzie, zobaczymy.
Czy nastawił pan zespół przed dzisiejszym meczem z Widzewem defensywnie?
Nie, nie, nie. Będziemy grać tak, jak będzie sytuacja tego, tego wymagała. Być może będzie to defensywa, być może będzie sytuacja taka, że będziemy musieli zaatakować. Gramy, chcemy grać otwartą piłkę.
Zarówno Widzew, jak i G K S Bełchatów grają w półfinale Pucharu Polski. Czy mecz z Widzewem można traktować jako przedmecz finału Pucharu Polski?
No to jest, wie pan, trudne pytanie. Myślimy w tej chwili o lidze, do pucharu jeszcze troszeczkę czasu. Gramy o, o różne cele. Widzew gra o mistrzostwo, my o utrzymanie. Zdajemy sobie sprawę, w jakiej sytuacji jesteśmy. No i będziemy walczyć po prostu.
Czy w jakiś sposób nie postaracie się wykorzystać tego, że w drugiej linii Widzewa zabraknie dziś Pawła Miążkiewicza i Ryszarda Czerwca?
Na pewno to jest dla Widzewa osłabienie, ale proszę zauważyć, że u nas też nie gra Górski, nie gra Chwiałkowski, także myślę, że jeżeli chodzi o osłabienie, to siły są wyrównane. I dlatego zrobimy wszystko, żeby, żeby po prostu no, zaprezentować się tutaj w Łodzi korzystnie.
Interesuje wygrana każdego meczu ligowego, bo inaczej nie dotrzymiemy kroku Legii Warszawa, a chcemy, żeby doszło, doszło do pojedynku właśnie na Łazienkowskiej, kto będzie mistrzem Polski. Uważam, że będzie to dla kibiców polskiego piłkarstwa dobra sprawa.
Pełne zaangażowanie w to spotkanie, nie ma lekceważenia przeciwnika. No i dobra postawa na boisku to jest to, o co trener nas prosił.
Po kontuzji pan nie może odzyskać zaufania Franciszka Smudy. Po raz kolejny siedzi pan na ławce rezerwowych. Jak w tej sytuacji odbiera pan taki mecz?
Nie, to nie chodzi o to, że nie mogę odzyskać zaufania. Ja dalej odczuwam ból w nodze i dlatego jestem cały czas na ławce rezerwowych. Nie jestem jeszcze w pełni zdolny do walki, a wiadomo, że my w każdym meczu musimy walczyć o jak najlepszy wynik. Jednak moje zdrowie jeszcze na to nie pozwala, dlatego jestem tylko rezerwowym.
Jak będziecie się starali uzupełnić brak Ryszarda Czerwca i Pawła Miążkiewicza w drugiej linii?
W meczu już w Tychach koledzy zastąpili Ryśka, mi się wydaje, w, dobry, w dobrym stylu. Będzie grał w środku pomocy Andrzej Michalczuk wraz ze Zbyszkiem Wyciszkiewiczem i oni będą decydować o obliczu dzisiejszego zespołu.
Czy trochę nie obawiacie się rycerzy wiosny z Bełchatowa, którzy ostatnio kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa?
No, my również kroczymy od zwycięstwa do zwycięstwa, także my przed nikim nie składamy broni, nikogo się nie boimy i udowodniamy to na boisku i sądzę, że w dzisiejszym meczu również tak będzie.
Będziemy walczyć. No. Co, co, Co nam wyjdzie, to zobaczymy na boisku. No, będziemy na pewno walczyć i, i chcemy, chcemy po prostu nie, nie przegrać.
My chcemy każdy mecz jak najwyżej wygrać, chcemy po prostu kibicom pokazać dużo bramek i żeby przyciągnąć tego kibica, bo jak pan sam widzi, że pustki wieją tutaj, pomimo to, że jesteśmy w czołówce tabeli, niestety nie mamy kibiców. Dlatego dzisiaj wszystko zrobimy, żeby również od pierwszego do ostatniego gwizdka na pełnych obrotach grać.
Choć faworytem sobotniego spotkania Widzewa z G K S-em Bełchatów byli gospodarze, niektórzy liczyli na niespodziankę. Beniaminek z Bełchatowa ostatnio przyzwyczaił się do zwycięstw i w Łodzi chciał potwierdzić wysoką formę. Drużyny rozpoczęły ten mecz w następujących zestawieniach. Widzew w bramce Andrzej Woźniak, a dalej Michalczuk, Łapiński, Jaskulski, Bogusz, Citko, Wyciszkiewicz, Szarpak, Koniarek, Gula i Siadaczka. Zaś G K S Bełchatów w bramce Zbigniew Miller z dwójką Nowicki, z trójką Szkudlarek, z czwórką Lamch, z piątką Rogowskoj, z szóstką Durda, z siódemką Prucheński, z ósemką Rogan, z dziewiątką Kukulski, z dziesiątką Berensztajn i z jedenastką Rzeźniczek. Od początku przewagę uzyskali podopieczni Franciszka Smudy, jednak po dwóch niezłych akcjach widzewiaków gra się wyrównała. Na początku bliski zdobycia gola, co przed chwilą widzieliśmy, był Piotr Szarpak. W pierwszych dwudziestu pięciu minutach była to właściwie jedyna z nielicznych okazji do zdobycia gola. Choć podopieczni Franciszka Smudy atakowali, wydawało się, że chcą z piłką wbiec do bramki. Dopiero w dwudziestej siódmej minucie na strzał z dalszej odległości zdecydował się Marek Citko. Za faul Szkudlarka na Guli sędzia podyktował rzut wolny. Do piłki podbiegł Marek Citko i było jeden do zera. Jeszcze raz ta sytuacja. Bramkarz G K S-u Zbigniew Miller nie miał żadnych szans. Bełchatowianie nie zrazili się utratą bramki i w dalszym ciągu prowadzili otwartą grę. Trzeba przyznać, że niewiele brakowało, by w trzydziestej piątej minucie doprowadzili do wyrównania. Po dośrodkowaniu Durdy w idealnej sytuacji znalazł się Krzysztof Kukulski. Strzelił jednak wprost w bramkarza. Górnicy starali się atakować i w tej sytuacji mniej uwagi poświęcali grze obronnej. Widzewiacy wykorzystali to bezlitośnie. W trzydziestej szóstej minucie po akcji Jaskulskiego i Koniarka ten drugi zdobył swoją dwudziestą drugą bramkę w lidze. Było dwa do zera dla Widzewa. W tej części mogły paść jeszcze dwa gole. W czterdziestej minucie Widzewiaków od utraty bramki po strzale głową Jacka Berensztajna uratował dobrze interweniujący Andrzej Woźniak. Oto właśnie ta sytuacja. Dosłownie w ostatnich sekundach pierwszej połowy strzał Koniarka o centymetry minął bramkę gości. Widzewiacy po raz pierwszy od dłuższego czasu prowadzili po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Z reguły, jak pamiętamy, podopieczni Franciszka Smudy zdobywali gole dopiero w drugiej odsłonie.
Tak więc po pierwszej części gry Widzew prowadził z G K S-em Bełchatów dwa do zera. Drugie czterdzieści pięć minut spotkania widzewiacy rozpoczęli bez zmian, zaś w G K S-ie Bełchatów Marka Nowickiego zastąpił Grzegorz Cheda. W drugiej połowie widzewiacy przycisnęli gości jeszcze bardziej. W pięćdziesiątej minucie wydawało się, że zdobędą trzecią bramkę. Po akcji prawą stroną Marka Citki i Zbigniewa Wyciszkiewicza, ten drugi był chyba faulowany na polu karnym. Sędzia nakazał jednak grać dalej. Oto jeszcze raz ta sytuacja. Zablokowany strzał Zbigniewa Wyciszkiewicza, sędzia jednak nie zareagował. Po chwili znów było gorąco pod bramką Millera, którego próbowali pokonać i Wyciszkiewicz, i Citko, ale piłka nie mogła znaleźć drogi do bramki i wyszła poza plac. Rzut rożny wykonywał Piotr Szarpak, a efektownym uderzeniem głową popisał się Zbigniew Wyciszkiewicz. Było już trzy do zera dla Widzewa. Oto jeszcze raz ta akcja i piękny strzał Wyciszkiewicza. Dosłownie minutę później łodzianie powinni prowadzić cztery do zera. W idealnej sytuacji, co zaraz zobaczymy, znalazł się Piotr Szarpak. Akcję rozpoczął Andrzej Michalczuk, podał na prawą stronę do Marka Citki, ten dośrodkował, piłka trafiła do Piotra Szarpaka. W idealnej sytuacji znalazł się łódzki pomocnik, strzelił jednak nonszalancko i Sylwester Szkudlarek już po raz drugi w tym meczu wybił piłkę z linii bramkowej. Kolejnej wyśmienitej okazji nie wykorzystał Marek Koniarek. Akcję rozpoczął bardzo dynamiczny w całym meczu Rafał Siadaczka. Podał do Szarpaka, ten do Koniarka i łódzki napastnik zachował się w tej sytuacji jak nowicjusz. Groźnie bywało również pod bramką Widzewa, ale golkiper łódzkiej jedenastki spisywał się bez zarzutu. Andrzeja Woźniaka próbowali pokonać Grzegorz Cheda i Janusz Prucheński. Po strzale tego pierwszego nasz reprezentacyjny bramkarz dobrze interweniował, zaś po uderzeniu Prucheńskiego miał trochę szczęścia, a właściwie nie popisał się napastnik gości, który spudłował z pięciu metrów. A że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, w siedemdziesiątej siódmej minucie Widzew prowadził cztery do zera. Rozpoczął Gula, piłka trafiła do Marka Koniarka i ugrzęzła w bramce. Zobaczmy jeszcze raz, bramka ta została przypisana Markowi Koniarkowi, ale strzelił ją obrońca G K S-u Sylwester Szkudlarek. Oto właśnie ta sytuacja. Fakt pozostał faktem, Widzew prowadził już cztery do zera. Festiwal strzelecki Łodzian zakończył Marek Citko. Akcja rozpoczęła się w środkowej strefie boiska. Zainicjował ją właśnie Marek Citko. Zbigniew Wyciszkiewicz, wydawałoby się, że Citko stracił piłkę, ale po chwili ją wyłuskał i znalazł się w wyśmienitej sytuacji. Nie zaprzepaścił jej i Widzew pokonał G K S Bełchatów pięć do zera.
Przypomnijmy, że bramki dla zwycięzców zdobyli po dwie Marek Citko i Marek Koniarek oraz jednego gola strzelił Zbigniew Wyciszkiewicz. Kibice oprócz bramek zobaczyli naprawdę ciekawe widowisko. Już w środę o siedemnastej widzewiacy rozegrają mecz zaległy z Hutnikiem Kraków. Zaś G K S Bełchatów w następnej kolejce gościć będzie warszawską Legię.
Gratuluję Widzewowi widowiskowej gry. Szczerze mówiąc, przy lepszej skuteczności Widzewa mogłaby być, mógłby być większy pogrom z naszej strony. Wiedzieliśmy, z kim gramy. Eee, porażka była wkalkulowana, może nie aż tak wysoka porażka. Eee, nie robimy z tego tragedii, trzeba wyciągnąć wnioski. Są następne mecze, będziemy starali się nieźle, nieźle, nieźle grać w następnych meczach.
Ja tutaj muszę z mojej strony kompliment całemu zespołowi Bełchatowa złożyć, bo naprawdę grali tutaj otwartą grę, nie murowali, nie nastawiali się na remis, na obronę Częstochowy, tylko starali się zremisować czy wygrać. To jest dla nich duży kompliment.
Czy po tak wysokiej porażce tutaj w Łodzi zdołacie się zmobilizować, skoncentrować i odbudować psychikę przed meczem z Legią Warszawa?
No, będzie niezmiernie ciężko, dlatego że oprócz wysokiej porażki jeszcze zarobiliśmy troszeczkę kartek, które przetrzebią troszeczkę skład. Nie, nie powiemy, że uklękniemy i będziemy prosić Legię o najniższy wymiar kary. Być może coś się uda uszknąć i pomożemy Widzewowi w drodze po Mistrzostwo Polski.